Dzień doberek, moi drodzy, witam Was serdecznie w ten przepiękny dzisiejszy dzień. Myślałem, że wstęp nagram sobie na siłowni, ale jest tak ciepło, przyjemnie na dworze, że aż nie mogłem się powstrzymać. Mówię, odpalam kamerę i nagrywamy w aucie, oczywiście standardowo. Dzisiaj dzień wolny od pracy. Na siłowni sobie zrobimy barki, triceps i zobaczycie, co jeszcze. Czy mam coś do powiedzenia? Myślę, że nie. Możemy cisnąć na siłownię i zrobić sobie dzisiaj fajny, przyjemny trening, a później może jakiś spacer czy coś. Wiem, że na pewno do sklepu będzie trzeba pójść, więc widzimy się za chwilę. Witam serdecznie na siłowni. Tak jak mówiłem, dzisiaj bareczki, triceps, ale wisienka na torcie to jest właśnie wyciskanie na ławce płaskiej. Raz w tygodniu wyciskam na płaskiej siłowo. Dwie, trzy serie. Dwie serie mam od 3 do 5, zakres powtórzeń, a trzecią serię mam takie 10-12 do pomachania. I robię to ze względu na pewien wynik, który zrobiłem na raz na płaskiej i chciałbym pobić ten rekord. Nie będę Wam póki co zdradzał, ile zrobiłem na raz, ale jeśli macie ochotę zgadnąć, ile wycisnąłem na raz, to piszcie na dole śmiało w komentarzu jakąś swoją propozycję, ile mogłem wycisnąć. No. Niektóre osoby wiedzą, może nie będą zdradzać, więc te, które nie wiedzą, piszcie śmiało. No, teraz mamy założone 142,5 i sobie machniemy, nie wiem, na 2-3 razy. Zrobimy taką przerwę 10-sekundową, machniemy jeszcze jedno powtórzenie. Jak będę czuł, że mogę więcej, to jeszcze dodatkowe 10 sekund przerwy i jeszcze jedno powtórzenie sobie machniemy. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale nie ma co gadać. Rozgrzeweczka zrobiona, trochę spompowana klata. Ogólnie po poniedziałku jeszcze czuję ją, bo w tym tygodniu ćwiczę od poniedziałku do piątku, sobota, niedziela wolne od siłowni. Więc trening za treningiem. Pompa w ogóle nie schodzi, zakwasy na wszystkim. Wszystko mnie boli, ale to jest najlepsze w tym, nie?
6 powtórzeń z takimi pauzami, ale i tak to się zalicza do jednej serii, ponieważ, że tak powiem, pompa nie zeszła, więc wszystko jest wliczane do jednej serii, tak ciągiem, mimo tej lekkiej pauzy między, nie? No i to jest właśnie wisienka dzisiejsza na torcie, wyciskanie. Piszcie w komentarzu mój wynik, jaki na płaskiej zrobiłem. A ja cisnę z drugą, trzecią serią i widzimy się przy kolejnym ćwiczeniu. Mamy drugie ćwiczenie. Przy klacie się trochę spompowałem. Trochę sobie powyciskałem. A teraz przechodzimy w końcu do bareczków. Pierwsze ćwiczenie mamy wznosy bokiem, siedząc. Po prostu dwie seryjki. Zakres 12-15. Na wstępie Wam mówię, nie ćwiczcie tak jak ja. Róbcie to z dokładnością, z czuciem mięśniowym, powolutku. Ja już mam tam swoje lata doświadczenia, więc Tak jak będę machał, to tak myślę, że po 5-6 latach, tak jak ja mam staż, możecie sobie pomachać, ale na początku mały ciężar, czucie mięśniowe, wtedy zbudujecie mięśnie jak moje, nie? No, o, łapa siedzi po wczoraj, a ja cały spocono już po klacie, więc te jeszcze bareczki, triceps, taka pogoda, 15 stopni na dworze, ła, trening lepiej wchodzi, nie? Dobra, nie ma co gadać, ciśniemy. Takie machanie też jest dobre z jednej strony, bo fajnie można pobudzić mięsień, ale wiadomo, jest dużo sposobów. Technicznie, machając. Dobra. Tu mam dwie serie, tak jak mówiłem, więc przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Za chwilę zrobię tą seryjkę i widzimy się za chwileczkę. Kolejne ćwiczenie na barki, tym razem hammer na maszynie. Niestety zabrali mi mój hammer na wolny ciężar. Fajnie chodził, czułem go, zostawili tego ze sztabkami. Oczywiście musiałem dołożyć co nieco ciężaru. Nie wiem, czy wam pokażę. A. No, musiałem dołożyć. Jest 100, 110 kilo założone. I sobie machniemy tam w zakresie 8-10 powtórzeń. No. Muzyka.
No i była dyszka. Kolejnym ćwiczeniem będą tym razem wznosy na lince. Oczywiście jednorącz. No, tutaj już boczne partie lecą mnie. Wiadomo, żeby mieć większe barki, trzeba ćwiczyć boczny akton. Ogólnie nie wiem, czy było mnie słychać chwilę wcześniej, ponieważ zapomniałem sobie mikrofonika, leżał gdzieś tam, więc jak nie było mnie słychać, to tylko powiem w skrócie, że zamieniłem sobie ćwiczenia zamiast unoszenia talerza, bo miałem, to sobie zamieniłem właśnie na te sznury. Próbowałem też hantlami, oczywiście oburącz, nie jednorącz, bo już miałem jednorącz wcześniej, teraz oburącz. A że więcej niż 25 kg nie było na talerzu, to sobie właśnie hantlami spróbowałem, ale hantlami niewygodnie, to sobie przeszedłem na sznury. I sznurami w sumie fajnie, ale jeszcze poszukam w przyszłym tygodniu odpowiednika Coś, nie wiem, coś po bokach sznurami, żeby było, a nie tutaj między kroczem, nie? No. A teraz sobie mamy ostatnie ćwiczenie na barki. Tył barków trzeba robić również. Był przód, bok i teraz tył barków. Ogólnie pogoda dopisuje, tak jak mówiłem. Zobaczcie sami. Słoneczko świeci lekko za chmurami, ale normalnie czuć mega wiosnę. Ze 20 stopni temperatura odczuwalna. Dobra, stawiam kamerę. Szybki temat. Przechodzimy z barków na tricepsy. Dwa ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie to jest prostowanie rąk jednorącz. Mamy sznurem sobie pojedynczym. I tak 15-20 ruchów. Oczywiście jak przebijam próg 20 powtórzeń, to zwiększam sobie ciężar. I pamiętajcie, zawsze zaczynajcie od tej słabszej ręki. Ja zaczynam od tej silniejszej.
Jeszcze w międzyczasie co mogę powiedzieć? To pamiętajcie, żeby nie robić najpierw jednej ręki i od razu przechodzić na drugą. Między jedną a drugą ręką odpoczywajcie tak, jakbyście odpoczywali normalnie między seriami, więc robicie sobie, dajmy na to, najpierw lewą, minuta pauzy, a później przechodzicie na prawą rękę. I mamy ostatnie ćwiczenie na dzisiaj na maszynie triceps. Ogólnie nie ma miejsca na więcej ciężaru. Zaraz Wam w sumie pokażę. Więc tak to wygląda z jednej, z drugiej strony, więc mam nadzieję, że dospawają mi co nieco, bo stówką z jednej, stówką z drugiej. Nie ma miejsca na więcej. Czasem ludzie mi mówią, że jak patrzą tak na mnie, że jestem silny, a ja po prostu jestem świrnięty jednym słowem. Ja muszę założyć sporo ciężaru i machać tym, żeby siła rosła, mięśnie rosły, nie? No. Oj, zostaje nam 15 minut. Cardio pod górkę. Sobie dreptamy i ciśniemy.
Do domu zjem sobie potreningowy, a później na jakieś zakupki trzeba się wyrwać, może na spacer. Ładna pogoda dopisuje dzisiaj, jak mówiłem, wolny od pracy, więc trzeba korzystać, bo później o 19 mecz trzeba obejrzeć. No, to ja cisnę na cardio i jak skończę, wyjdę z siłki, to coś nagram. No to wyszedłem już z siłowni, furę tutaj palę. Oczywiście słoneczko świeci, jak widzicie, ale tak sobie pomyślałem teraz, że jest taka pogoda, jest tak gorąco, jest chyba ze 20 stopni w tym słońcu. Mogłem sobie przyjść z buta normalnie, spacerkiem, ale myślę, że jak będę miał takie dni wolne, to spacerkiem będę sobie przychodził, bo zdecydowanie lepiej, więcej świeżego powietrza, tym lepiej. Pamiętajcie o tym. Jak wam się film spodobał, mój trening, wysiłek w to wszystko, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. Będzie mi naprawdę bardzo miło. No, a ja się z wami żegnam. Do następnego, kolejnego odcineczku. Yo!